Jesteśmy w Medyce na proteście rolników. Z nami jest Michał Kołodziejczak. No rząd, rząd za, właściwie zatwierdzone są już dopłaty do zbóż, zatwierdzone są przez Komisję Europejską, szereg działań pomocowych. Dlaczego więc rolnicy nadal protestują?
Mówi się o problemie już od y, prawie roku, a nie robi się już nic, żadnych konkretów. Niby coś jest zatwierdzone, ale nikt nie widział y, re realnych działań. Było mówione, że ograniczony przywóz zbóż będzie do końca roku, teraz mówi się, że do piętnastego września, czyli kolejny raz zostaliśmy oszukani i przeciągani. Mówi się o rekompensatach, ale ciągle ich nie ma jeszcze na kontach. Jak długo mamy czekać? Czy faktycznie, tak jak mówią politycy PiSu, mamy czekać na wybory i po wyborach, jak dobrze zagłosujemy, to mamy wtedy do, czekać na rekompensaty?
No tutaj, tutaj mamy ten zakaz, zakaz importu do piętnastego września. Tutaj podczas konferencji padł głos, że jest to, jest to po prostu za krótko. Natomiast, natomiast było też takie zastrzeżenie, że ten zakaz będzie po tym piętnastego września negocjowany.
My chcemy znać plan na co najmniej kilka lat do przodu. I dzisiaj takie opowiadanie bajek, co będzie za miesiąc czy za dwa, to można sobie planować wakacje albo święta jakieś, ale nie można planować pracy, która jest wykonywana przez drogi sprzęt, która jest yy, robiona też poprzez poczynanie dużych inwestycji. Jak mamy żyć? My chcemy wiedzieć, co będzie za pięć, za dziesięć lat.
Więc na jak długo ten zakaz powinien zostać wprowadzony?
Według mnie powinno być to co najmniej pięć lat, powinniśmy znać zasady, jak to będzie yy, wyglądało, a ja domagam się i mówię konkretnie, że powinno być przywrócone cło, co byłoby gwarantem tego, że te różnice wszelkie w jakości produkcji no, miałyby jakieś konsekwencje też w postaci chociażby cła.
Tutaj mamy dzisiaj protest w Medyce, natomiast, natomiast środowiska rolnicze w pozostałej części kraju tak jakby nie odpowiedziały.
Je, nieprawda, jest robiony już protest w piątek w województwie lubelskim, tam będzie działanie, więc myślę, że to wszystko znowu nabiera siły, pędu i, i, i będą takie, takie działania.
Ostatnio podczas konferencji prasowej minister Telus zapytany o protest w Medyce użył sformułowania: to nie rolnicy, to działacze polityczni.
A niech Telus sobie opowiada, jakie głupoty chce. Pewnie, że chciałby, żeby rolnicy nie angażowali się w politykę, ale jak widzi, ta polityka sama przychodzi często po rolników i mówi, chodź załatwiaj sprawy, bo nikt ich za ciebie nie załatwi. Sam Telus mówi, że jest rolnikiem. To jest rolnikiem czy działaczem politycznym?
No tak, minister Telus, właściwie ministerstwo, ostatnio otrzymaliśmy informację, że w samym czerwcu zostanie wyeksportowanych z Polski dwa i pół miliona ton zbóż. Czy to
Nie zostało wyeksportowanych do tej pory taka ilość, jaka miała być wyeksportowana. Miało być wyeksportowane do lipca cztery miliony, zostało w cztery miliony ton miały być wyeksportowane do lipca, do tej pory osiemset tysięcy ton wyeksportowane, no więc bez przesady.
minister Telus także podczas ostatniej konferencji zdementował te doniesienia Rzeczpospolitej o ośmiuset tysiącach, wyliczył trzy miliony w tym rzeczonym czasie.
Minister Tel, panie redaktorze, minister Telus niech, minister Telus niech opublikuje listę podmiotów, które kupiły ukraińskie zboże. I, i wtedy on dotrzyma słowa i niech przestanie kłamać.